Tytuł filmu brzmi: czy przybycie kosmitów zniszczyłoby religię? Odpowiedź brzmi: nie wiadomo. Nie posiadamy bowiem odpowiednich danych, na bazie których moglibyśmy wysnuć rozstrzygające odpowiedzi. Rozważania tego typu opierają się głównie na spekulacjach. Warto jednak zastanowić się nad tym, czy religie przetrwałyby przybycie cywilizacji pozaziemskiej. Jak wiemy, Ziemia może być odwiedzona przez przedstawicieli cywilizacji pozaziemskiej. Jeśli zaiste tak to wygląda, to w takim razie istoty te jak na razie nie mają zamiaru nawiązać z nami oficjalnego kontaktu. Niewykluczone, że obecnie jedynie nas obserwują, starając się zrozumieć, czy nasze działania, takie jak zawiść, zazdrość, kłótnie, wojny, niszczenie środowiska oraz kult celebrytów, są napędzane rozsądkiem oraz logiką. Wyobraźmy sobie jednak, że w bliskiej przyszłości doszłoby do zasadniczej zmiany w postępowaniu istot pozaziemskich. Któregoś pięknego dnia niebo zaroiłoby się od ich statków kosmicznych, a kosmici zechcieliby nawiązać z nami oficjalny kontakt. Ten najważniejszy moment w historii ludzkości niósłby za sobą porażające konsekwencje. Rozważania tego typu zwykle skupiają się na tym, jak właściwie ludzie zareagowaliby na takie wydarzenie. Oczywiście problem, na który zwracają uwagę naukowcy, polega na tym, że w gruncie rzeczy nie możemy wiedzieć, czy ludzkość zareagowałaby na to spokojnie, czy też może jednak z paniką. Z jednej strony ostatnie dwa lata pokazały nam, że duża część ludzi jest w stanie zaadaptować się do nowych okoliczności. Z drugiej jednak strony ostatnie dwa lata pokazały nam również, że duża część ludzi działa pod wpływem emocji, dając się ponieść panice. Czy widząc na niebie statki kosmiczne oraz istoty z innej planety, ludzkość wpadłaby w panikę, a nasza cywilizacja zachwiałaby się nad przepaścią? Czy też może niekoniecznie? Istnieje jednak równie ciekawy problem dotyczący samych religii. Jak wiemy, osiemdziesiąt cztery procent przedstawicieli gatunku Homo sapiens przynależy do jakiejś religii. Te religie wciąż stanowią bardzo ważny element naszej egzystencji, mając wpływ na nasze życie codzienne, politykę, a czasami także wojnę. Powstaje zatem dość istotne pytanie, czy religie upadłyby po przybyciu kosmitów? Większość systemów religijnych posiada zbiór dogmatów, opisujących, że ludzkość została stworzona przez bliżej nieokreślonego Boga lub bogów. Nagła wizyta bardziej zaawansowanej cywilizacji z kosmosu spowodowałaby potrzebę przedefiniowania pozycji człowieka w tej całej układance.
Dlaczego bowiem religie, święte księgi czy kapłani nigdy nic o tym nie wspominali? Czy ci kosmici również zostali stworzeni przez tych samych bogów, w których wierzą wyznawcy danej religii? Jaką religię wyznają ci kosmici? Nie trudno się domyślić, że w obliczu takiej sytuacji liczba pytań wśród osób religijnych rosłaby lawinowo. Profesor psychologii Michael Varnum w swoich badaniach zwraca uwagę, że w przypadku gdyby naukowcy ogłosili jedynie odkrycie obcego życia w postaci mikrobów na jakiejś innej planecie, to ludzkość zareagowałaby bardzo spokojnie. Byłyby to bowiem jedynie mikroby, bardzo, bardzo daleko stąd. Jego zdaniem ludzie nie dokonywaliby zamieszek na ulicach z tak prozaicznego powodu. Jednak astrobiolog Douglas Vakoch uważa, że istnieją lata świetlne różnicy pomiędzy uznaniem obecności skądinąd nieszkodliwych drobnoustrojów na następnej planecie, na przykład na Marsie, a konfrontacją z zaawansowaną technologicznie rasą obcych. Ekstrapolacja z jednego scenariusza na drugi niekoniecznie będzie dokładna. To, co nas zatem interesuje, to nie zwyczajne odkrycie prostego życia pozaziemskiego, ale konkretny scenariusz, kosmici przybywający na Ziemię i nawiązujący oficjalny kontakt. Jaki byłby zatem efekt? Czy na świecie doszłoby do zamieszek, a religie by upadły? Profesor teologii Ted Peters, wydawca dziennika Teologia i Nauka, wskazuje, że spośród ludzi, którzy przewidują, że kontakt pozaziemski zniszczy ziemskie religie, większość jest ateistami. Wśród teologów panuje bowiem zgoda co do tego, że chrześcijaństwo przystosuje się do kontaktu, chociaż opinie na temat natury tej adaptacji są różne. Jak pamiętamy z jednego odcinka, José Gabriel Funes, były dyrektor Obserwatorium Watykańskiego, twierdził, że Kościół katolicki prawdopodobnie ciepło powitałby potencjalnych przybyszów z kosmosu. Pozaziemska inteligencja może wywrzeć głęboki wpływ na doktryny religijne, potencjalnie zmuszając teologów do reinterpretacji Pism Świętych w celu uwzględnienia nowych odkryć. Jednak ankieta przeprowadzona przez Petersa wśród ludzi o wielu różnych przekonaniach religijnych wykazała, że odkrycie inteligencji pozaziemskiej nie wpłynęłoby zasadniczo na ich wiarę. Wyniki te były bardzo interesujące. Zdecydowana większość wyznawców religii, niezależnie od wyznania, była przekonana, że nie doznają załamania wiary w obliczu dowodów na pozaziemską inteligencję. Ponadto mniej więcej jedna trzecia osób religijnych uważała, że wiara innych religii byłaby zagrożona, podczas gdy dwie trzecie osób niereligijnych uważały, że obcy będą wpływać na wiarę wszystkich wyznawców. Innymi słowy, to osoby niereligijne uważają raczej, że przybycie kosmitów zachwiałoby wiarą osób religijnych, podczas gdy same osoby religijne w większości wcale tak nie uważają.
Z kolei ankiety przeprowadzone wśród przywódców religijnych wskazują, że tylko niewielki procent z nich obawia się, że istnienie pozaziemskiej inteligencji może zasadniczo zaprzeczać poglądom wyznawców ich religii. Z badań wynika bowiem, że szerszy krajobraz religijny świata wydaje się być filozoficznie skonstruowany w taki sposób, aby nie tylko przetrwać astrobiologiczne dowody obcego życia, ale być wyraźnie zgodnym z dowodami na istnienie życia we wszechświecie poza Ziemią. Badanie Petersa wykazało, że większość osób niereligijnych i znaczna mniejszość osób religijnych wierzy, że świat może stanąć w obliczu kryzysu religijnego, nawet jeśli ich własne przekonania pozostaną nienaruszone. Zdaniem biologa ewolucjonisty Mike'a Walla, istnienie obcych nie byłoby jednak sprzeczne z podstawowymi koncepcjami Boga, a widząc, że nauka kwestionowała ustalone dogmaty w przeszłości, na przykład teorię ewolucji, jest prawdopodobne, że istniejące religie po prostu dostosują się podobnie do nowych okoliczności. Religie dokonają bowiem inkorporacji obcych do swojego systemu wierzeń, wskazując, że Bóg czy bogowie po prostu stworzyli życie na wielu planetach, a istoty tego typu są naszymi braćmi. Douglas Vakoch argumentuje, że jest mało prawdopodobne, aby odkrycie życia pozaziemskiego miało wpływ na wierzenia religijne. Z kolei zdaniem profesora Paolo Musso, globalny kryzys religijny byłby mało prawdopodobny nawet w przypadku wyznań abrahamowych, ponieważ badania nad tymi religiami nie widzą konfliktu pomiędzy tą religią a istnieniem pozaziemskiej inteligencji. Z kolei fizyk John Billingham sugeruje, że niezwykle zaawansowana i przyjazna cywilizacja pozaziemska może nawet położyć kres obecnym konfliktom religijnym i doprowadzić do większej tolerancji religijnej na całym świecie. Z drugiej strony Jill Tarter wysuwa pogląd, że kontakt z pozaziemską inteligencją może wyeliminować religię, jaką znamy, i wprowadzić ludzkość do zupełnie nowego etapu. Tyle na ten temat mówią zatem naukowcy. Ankiety przeprowadzone wśród przeciętnych zjadaczy chleba pokazują, że osoby religijne wbrew obiegowej opinii wcale nie stracą swojej wiary, a raczej dostosują się do nowych okoliczności. Warto jednak pamiętać, że czym innym jest powiedzieć tak w ankiecie, a czym innym zareagować na żywo. Wraz z milionami innych ludzi, zwłaszcza jeśli weźmiemy pod uwagę owczy pęd oraz to, jak dużo ludzi może podążać za zachowaniem niedużej grupy krzykliwych panikarzy. Czyżby zatem przybycie kosmitów wcale nie zniszczyło religii? Czy papież Franciszek zgodnie ze swoim oświadczeniem spróbowałby ochrzcić istoty pozaziemskie? Czy Żydzi, muzułmanie, buddyści, hinduiści spokojnie zaakceptowaliby istnienie kosmitów? Czy jednego dnia wysłuchaliby ich na specjalnej konferencji, podczas której kosmici by do nas przemówili, po czym chwilę później poszli pomodlić się do swoich bogów?
Czy fundamentaliści religijni faktycznie ze spokojem zaakceptowaliby istnienie obcych? Czy też nawoływaliby do zamieszek, buntu lub przeprowadzali zamachy? Niewykluczone, że część ludzi uznałaby bowiem obcych za istoty demoniczne. Co ciekawe i o czym niewiele osób wie, jak wskazywał Luis Elizondo, w Pentagonie istnieje frakcja konserwatywnych polityków, którzy nie chcą oficjalnie badać U F O, ponieważ boją się, że może to być zagadnienie demoniczne, diabelskie. Co więcej, warto pamiętać, że na przykład według Biblii w czasach ostatecznych władzę nad ziemią ma przejąć Antychryst, a powstaną także fałszywi prorocy, którzy zwiodą ludzi. Czy aby na pewno chrześcijanie ze spokojem zaakceptują zatem istnienie obcych? Czy też podejrzliwie będą myśleli, że jest to jakiś rodzaj manifestacji sił szatana? A czy Żydzi i muzułmanie ze spokojem poddaliby się woli obcych? Bardzo łatwo wyobrazić sobie sytuację, w której różnej maści nawoływacze staraliby się przekonać zwyczajnych wierzących, aby ci nie słuchali i nie akceptowali istnienia rzeczonych istot pozaziemskich. Z pewnością w pierwszych dniach po oficjalnym kontakcie wierzący na całym świecie wypełniliby kościoły, świątynie i meczety, szukając tam informacji od swoich przywódców religijnych. Ci musieliby szybko zwołać specjalne posiedzenia, aby ustalić odpowiednią narrację, którą należy przedstawić zaniepokojonym wierzącym, tak aby ci nie odstąpili od wspólnoty. Kluczowe pytanie brzmi jednak, czy ta narracja przekonałaby wierzących, którzy potulnie by ją zaakceptowali, czy też jednak faktycznie doszłoby do zamieszek, wojen i kryzysu religijnego. Być może osoby religijne faktycznie zaakceptowałyby, że Bóg czy bogowie dalej istnieją, ale po prostu jedyna różnica jest taka, że stworzyli też inne istoty na innych planetach, a zatem trzeba być miłym dla naszych kosmicznych braci. Jednak kolejny aspekt dotyczy samych obcych. Inteligentne istoty przybywające na Ziemię mogłyby wyrazić własne zdanie na temat religii wyznawanych przez Ziemian. Przykładowo, co by się właściwie stało, gdyby obcy publicznie wyrazili niechęć do naszych religii, twierdząc, że pomogą nam uporać się z naszymi problemami, ale tylko wtedy, jeśli ludzie porzucą swoje religie. Co by się wówczas stało? Nawiasem mówiąc, to obiecujący początek potencjalnej historii z zakresu fantastyki naukowej. A co jeśli obcy zabraliby głos, mówiąc, że mają dowody na to, że żaden Bóg nie istnieje, a po śmierci nie ma już niczego? Co by się wówczas stało? Czy ludzie, widząc ich nadzwyczajną technologię, uwierzyliby im, tym samym porzucając dawne wierzenia religijne? Część ludzi z pewnością jednak bez względu na to, co wiedzieliby kosmici, i tak pokornie poszłaby do świątyni.
Być może religie wymarłyby stopniowo. Starsi wyznawcy nie chcieliby zmienić swoich poglądów. Natomiast młode pokolenia by to zrobiły, przez co za pięćdziesiąt czy siedemdziesiąt lat na Ziemi nie byłoby już ani jednej osoby wyznającej dawne religie. Ostateczny przykład, którego z oczywistych powodów rzadko bierze się pod uwagę, jest bardzo prosty. Kosmici nawiązaliby z nami oficjalny kontakt, mówiąc, że odwiedzają naszą planetę od tysięcy lat i że to oni są bogami opisanymi w świętych tekstach religijnych. Nawiązanie kontaktu byłoby zatem wypełnieniem dawnej obietnicy, którą przedstawili starożytnym cywilizacjom, że pewnego dnia w dalekiej przyszłości bogowie powrócą, rozpoczynając tym samym nową erę, w której na Ziemi zapanuje raj. Ludzie stanęliby zatem przed prostym wyborem. Mogliby albo porzucić religię, którą wyznają od dziecka, akceptując, że bogowie z religii po prostu byli kosmitami, albo też w dalszym ciągu czcić kosmitów, myśląc, że ci byli bogami. Kosmici mogliby także przedstawić niepodważalne dowody, że istotnie Żydzi, chrześcijanie, muzułmanie, hinduiści, buddyści, szintoiści i wszystkie grupy religijne czciły właśnie ich, nie wiedząc nawet, że przez tyle lat czekali na ich powrót. Czy jednak ludzie oraz przywódcy religijni spokojnie by to zaakceptowali? Czy też może jednak dopiero wówczas na świecie wybuchłyby zamieszki? Jak zatem widzimy, istnieje mnóstwo niewiadomych scenariuszy. Dopiero przyszłość pokaże, jak na pierwszy kontakt zareagują osoby religijne. Piszcie w komentarzach wasze opinie, czy przybycie kosmitów zniszczyłoby religię. Zapraszam do subskrybowania kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki kosmicznych opowieści.